Ale pazernie idzie na tą piłkę, rozumiesz? Pazernie z tą piłką. Moment, kurwa, bo ja tu nauczam. Pazernie idziesz na tą piłkę. Tutaj stoi jakiś niby ten, tu se mogą, wózy z węglem, dwa człowieku, on ich tutaj ogarnia. Ty jesteś tu, tu, ale w momencie zagrania ty nakurwiasz na tą bramkę, rozumiesz mnie? Nakurwiasz na tą bramkę. I nie ma bata, człowieku, że ty jesteś tu, że ty jesteś tu. Nie ma u mnie spóźnień, rozumiesz? Nie ma u mnie spóźnień. Jak kolega tu przejmuje piłkę, ty już... Człowieku, ty już se zrób ze dwa sprinty jeszcze tak do przodu na rozgrzewkę. Żebyś ty wiedział, że ty masz ruszyć. Wracasz na pozycję mi. On pomyśli o dośrodku, ty już walisz dzidę. Ty walisz dzidę. Spróbuj mi, kurwa, nie przejąć tej piłki. No i powiedzcie mi, że się nie sprawdza, jak się sprawdza. Wszystko się elegancko sprawdziło, bo im to pięknie rozrysowałem.